Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Pojawił się człowiek posłany przez Boga. Jan mu było na imię. Przyszedł on na świadectwo, aby zaświadczyć o światłości, by wszyscy uwierzyli przez niego. Nie był on światłością, lecz posłanym, aby zaświadczyć o światłości. Takie jest świadectwo Jana, gdy Żydzi wysłali do niego z Jerozolimy kapłanów i lewitów z zapytaniem: kto ty jesteś? On wyznał, a nie zaprzeczył, oświadczając: ja nie jestem Mesjaszem. Zapytali go: cóż zatem, czy jesteś Eliaszem? Odrzekł: nie jestem. Czy ty jesteś prorokiem? Odparł: nie. Powiedzieli mu więc: kim jesteś, abyśmy mogli dać odpowiedź tym, którzy nas wysłali. Co mówisz sam o sobie? Odpowiedział: jam głos wołającego na pustyni. Prostujcie drogę pańską, jak powiedział prorok Izajasz. A wysłannicy byli spośród faryzeuszów i zadawali mu pytania, mówiąc do niego: czemu zatem chrzcisz, skoro nie jesteś ani Mesjaszem, ani Eliaszem, ani prorokiem? Jan im tak odpowiedział: ja chrzczę wodą, pośród was stoi ten, którego wy nie znacie, który po mnie idzie, a któremu ja nie jestem godzien odwiązać rzemyka u jego sandała. Działo się to w Betanii, po drugiej stronie Jordanu, gdzie Jan udzielał chrztu. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze Dziewica.
Kochane dzieci, droga młodzieży, umiłowani w Chrystusie Panu, bracia i siostry. Dzisiaj tak zwana Niedziela Radości. A przecież my, chrześcijanie, tą radością mamy żyć też na co dzień, bo mamy Ewangelię. A Ewangelia to dosłownie znaczy ten wyraz dobra nowina, radosna nowina. Dawno temu w starożytności, kiedy jakiś naród wygrał na przykład bitwę albo wojnę, to przybiegał posłaniec i ogłaszał dobrą nowinę. To była dla nich Ewangelia. Zwyciężyliśmy. Kiedy mama dowiaduje się, że pod serduszkiem nosi poczęte dziecko, to dla wszystkich też jest to radosna, dobra nowina. Potem ta radość towarzyszy przez dziewięć miesięcy i w końcu pewnego dnia rodzina, a nawet sąsiedzi dowiadują się, że ich sąsiadka już urodziła. Urodziła na przykład dziewczynkę, urodziła chłopczyka i wszyscy się cieszą. Radosna, dobra nowina. A co jest dla nas tą nowiną, tą radością? To, że Bóg z miłości do nas, a konkretnie z miłości do mnie, do każdego z nas, opuścił takie piękne, wygodne niebo, byśmy powiedzieli, i w stajence się urodził, czy w stajni. Potem to cierpienie, śmierć na krzyżu. Po co to wszystko? Żeby nas zbawić. I właśnie o tym mówią nam te święte teksty, święte pisma o tej dobrej, radosnej nowinie. Warto na marginesie podkreślić, że ciąża, ten okres nie tylko jest ciężarem, ale jest też radością, stanem błogosławionym. Tak jak pięknie się to kiedyś mówiło, że matka jest przy nadziei, nosi pod sercem poczęte dziecko. Wspominam pewną siostrę zakonną, siostrę Monikę. Niestety od kilku lat ta siostra już nie żyje, ale pamiętam o niej, bo uszyła mi jeszcze tą białą albę, którą noszę do mszy świętej i nie tylko, bo potrafiła uszyć jeszcze wiele różnych rzeczy. I ta siostra Monika, kiedy opowiadała swoją młodość, jak wstąpiła do zakonu, kiedy jeszcze jako kandydatka przyjechała do domu, to jej mamusia zadała jej takie pytanie: dziecko, ale czy ty jesteś szczęśliwa w tym zakonie?
Zobaczcie, jakie mądre pytanie. Czy jesteś szczęśliwa tam, gdzie jesteś? Kiedy rozmawiam z ludźmi, z matkami, z babciami, to często w takim dobrym znaczeniu chcą też pochwalić się swoją rodziną, dziećmi i mówią: proszę księdza, moja córka ma szczęśliwą rodzinę, jest szczęśliwa w małżeństwie, bo ma dobrego męża. Tak sobie nieraz myślę, czy matki księży, czy te nasze mamy też tak mogą powiedzieć o swoich synach, o księżach. Mój syn jest szczęśliwy w tym kapłaństwie. Mój syn jest szczęśliwy, że wybrał taką drogę powołania. I my, moi drodzy, jako księża też powinniśmy pytać parafian nie tylko o to, czy chodzisz do kościoła, czy wypełniasz przykazania, ale czy jesteś szczęśliwy, że chodzisz do kościoła, czy jesteś szczęśliwy, że wypełniasz choćby te dziesięć przykazań, bo można też kogoś przymusać, jako, przymuszać jako nakaz. Masz chodzić, masz wypełniać, ale tu widzimy tak naprawdę chodzi o szczęście. Pan Bóg też pragnie, abyśmy my, my byli szczęśliwi. Na pewno szczęśliwa była Matka Boża, Maryja, bo kiedy poczęła pod sercem Pana Jezusa, to z takim wielkim entuzjazmem modliła się: wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu Zbawicielu moim. Maryja już była szczęśliwa, bo jako niepokalanie poczęta była bardzo blisko Boga. A teraz ten Bóg jeszcze zamieszkał pod jej sercem, stała się matką Syna Bożego. To jest więc, kochani, recepta na szczęśliwe życie. Im więcej Pana Boga w moim życiu, tym większa radość. Im więcej robię tej przestrzeni dla Pana Boga w moich myślach, w moich słowach, w moim życiu, tym powiększa się też radość. Dlatego każdy święty chodzi uśmiechnięty, a każda święta chodzi uśmiechnięta, bo smutny święty to żaden święty. Dzisiaj usłyszeliśmy też <clears throat> o proroku Janu, Janie Chrzcicielu i może dzieci tutaj podpowiedzą mi, uwaga teraz, jak był ubrany prorok Jan Chrzciciel, jaką nosił kurtkę, czy może jakieś futro nosił, z jakiego zwierzątka, czy to może wielbłąd był, zgadzacie się z tym? Tak?
No bo futra z lisa to chyba nie nosił. To było odzienie z sierści wielbłądziej, taka skóra z wielbłąda. Może nas to trochę dziwić, ale niekoniecznie, bo zobaczmy. <clears throat> W raju po grzechu pierworodnym rodzice najpierw zrobili sobie takie ubrania z listków figowych, ale później Pan Bóg dał im odzienie ze skór zwierzęcych, żeby tych ludzi też ochronić. A więc kiedy zostali wypędzeni z raju, otrzymali takie ubranie ze skór. Jan Chrzciciel też nosi odzienie ze skóry wielbłądziej. To pewien taki znak, bo żeby ubrać taką skórę, trzeba zabić jakieś zwierzę. Ktoś musi oddać swoje życie. I w Starym Testamencie uważano, że krew zwierząt może jakoś przykrywać grzechy ludzi, dlatego bardzo dużo tych zwierząt zabijano, aby odpokutować za swoje grzechy. Ale to była tylko zapowiedź, bo przecież my nie nosimy już takich skór zwierzęcych. No niektórzy jeszcze do niedawna nosili jakieś futra, ale nie o to chodzi. My dzisiaj, jako ci wypędzeni z raju, zostaliśmy przyobleczeni, ubrani w Pana Jezusa, w Baranka Bożego. Kiedy byliście mali i dokonywał się wasz chrzest, to ksiądz w pewnym momencie powiedział, aby mama chrzestna nałożyła białą szatkę na was. Biała szatka. No właśnie, że to dziecko jest teraz przyobleczone w Pana Jezusa, że stało się dzieckiem Pana Boga. Potem ta szatka na pierwszą komunię świętą też o tym ma przypominać, kochani. Niech ta niedziela radości też zachęci do tego, abyśmy odkrywali to nasze powołanie, że po grzechu pierworodnym zostaliśmy przyobleczeni tą zbawienną łaską Pana Jezusa i to też powód do radości. I jeszcze jedna taka ważna myśl. Kochani, były dwie kobiety, które rozmawiały z dwoma aniołami. Jedna kobieta rozmawiała z aniołem i druga kobieta rozmawiała z aniołem. Pierwsza kobieta to Ewa w raju. Rozmawiała z upadłym aniołem, czyli z wężem, czyli z szatanem. I do czego ją ta rozmowa doprowadziła? Do tego, żeby odejść od Pana Boga, ukryć się, oddalić się też od Adama. Tak działa grzech. Oddala od Boga i oddala od drugiego człowieka.
Kiedyś podczas pieszej pielgrzymki na Jasną Górę nocowaliśmy w jednym domu, w jednej rodzinie. Tam niestety to małżeństwo już się sypało i ta żona właśnie wtedy powiedziała, że do pewnego momentu mąż chodził z nią do kościoła, ale w pewnym momencie przestał z nią chodzić do kościoła. Można powiedzieć, że to był też taki zewnętrzny znak, że już nie mógł tego jakoś pogodzić, tego chodzenia do kościoła i jakiejś zdrady małżeńskiej. A druga kobieta to Maryja, ona też z aniołem rozmawiała, to był anioł Gabriel, ale ta rozmowa doprowadziła do zupełnie czegoś innego. Pan Jezus zamieszkał pod sercem Maryi, a więc ona jeszcze bardziej do tego Boga się przybliżyła i zbliżyła się do ludzi, bo potem szybciutko poszła do świętej Elżbiety, wychodzi, aby pomagać. I tak, kochani, działa ta łaska Boża w naszym życiu. My nie zamykamy się, nie izolujemy, ale chcemy być ze sobą, razem tworzyć wspólnotę. I po to jest ten Adwent, te święta, ta Wigilia, aby też zgromadzić się, zjednoczyć przy wspólnym stole. Amen.